Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy styczeń, początek roku, a to jest dobry moment na to, żeby podsumować wydarzenia z roku ubiegłego. Ja zajmuję się tutaj Raid, no więc będzie to podsumowanie tego, co wydarzyło się w naszej ulubionej grze w poprzednim roku. Przeszedłem przez wszystkie patch notesy z wszystkich patchów z ubiegłego roku i wypisałem najważniejsze rzeczy, które się wydarzyły. I już pokazuję Wam, to jest moja prezentacja. I zaczynamy. Na początek był patch trzy jeden zero. Jak widzicie, niewiele się tu działo. Generalnie zwiększono ilość materiałów, które dostajemy jako nagrody w Faction Wars na poziomie dwudziestym i dwudziestym pierwszym. Do tego były zmiany A I niektórych czempionów. No i to, co najważniejsze, zmieniono A I Cold Heart. Wcześniej marnowała Heartseekera na tarczy. Po tej zmianie używa swojego A jeden tak długo, aż tarcza nie zostanie obniżona. I to jest jedyny czempion w grze, który ma A I dostosowane pod konkretnego bossa. Później był patch trzy dwa zero. Jak widzicie, tutaj już była seria czempionów. I wprowadzono do gry Irona Brago, King Garoga, Roxama, Ugo, Vogotha, Ursale, Farakina, Melgę, Duke'a, Jasmine, Arminię, Anax, Jorg, Jorga i Sanguinie. Jak widzicie, sporo dobrych czempionów tutaj zostało wprowadzonych. Poza tym pojawiły się nowe Daily Rewards. Wcześniej, kiedy odbieraliśmy Wizix, to był koniec. Ale na początku ubiegłego roku wprowadzono właśnie nowe, te stałe, odnawiające się co miesiąc nagrody, gdzie mieliśmy pięciogwiazdkowego kurczaka, Sacreda, Voida i tak dalej. Fajne nagrody, to była bardzo fajna niespodzianka. Do tego dano nam więcej miejsca na nowych czempionów i nowy sprzęt. I wprowadzono małą zmianę, aczkolwiek yy, oczekiwaną. Od tego momentu Clan Boss nie startuje na auto. Przejdźmy dalej. Później był patch, kolejny mniejszy patch trzy przecinek dwadzieścia jeden i tutaj dokonano kilku zmian. Przede wszystkim polepszono, utrudniono nam trochę Doom Tower. Od tego momentu Nether Spider ruszał się jako pierwszy i od razu atakował A dwa, to jest tam, gdzie wrzuca te małe pajączki. Wcześniej można było od razu obniżyć mu turn meter i nie było żadnego problemu. Dodatkowo wprowadzono te, now-, te pasywki, które obniżają, y, obrażenia z ataków max H P do dziesięciu procent i pasywkę, która zmniejsza skuteczność obniżania turn meter. To był patch trzy dwadzieścia jeden.
Potem był patch trzy trzy zero. Tutaj dodano Fitting Room, y, zbalansowano nagrody na, y, na Tactimarinie, obniżono nieco nagrody, ilość sztabek, którą dostajemy, y, tych tygodniowych, ale zwiększono ilość sztabek za, y, za wygrane walki. Do tego trzeba odbyć ilość tam, jak nie wiem, czy to jest dziesięć walk chyba, trzeba odbyć w tygodniu, żeby dostać te nagrody. Poza tym doda-, dodano nowe nagrody do bazaru, charmsy się tam pojawiły, awatary i fragmenty dla tych dwóch Void Rarek potrzebnych do fuzji Bradmo. Poza tym fajna zmiana to zakupione klucze na clan bossa wcześniej. Jeżeli kupiliśmy dwa klucze, one pojawiały się jako dwa, więc trzeba było wziąć od razu dwa. Teraz od tamtego momentu są rozdzielone. Jak coś kupimy, nawet mamy trzy klucze, to w inboxie pojawiają się jako trzy oddzielne klucze. Do tego mieliśmy znowu serię czempionów i tak, był Astrolon, Countess Leaks, Cardiel, Sicia, yy, Nogdar, Samar. Jak widzicie, tu ich legend trochę było dużo. Do tego Tikon, Aniri, Lodric, Fodbor, Claude, Quargan, Pestilus, Prundar, Runekeeper i Tarshon. Tam jeszcze były, było kilka rarek, ale ich już, y, nie wymieniałem. Do tego ja miałem szczęście, ponieważ poza fuzją Countess Leaks od razu trafiłem z shardów i to było wtedy, kiedy Hellhades pożyczył od, ode mnie moje konto, żeby zrobić film na temat tej pary. I potem mieliśmy kolejny patch, patch trzy przecinek cztery zero. Tutaj została wprowadzona nowa frakcja Shadowkin i w grze pojawili się Genzin, Jin, e, Jintoro, Yoshi, Shonoru, czy Honoru, e, Sachi, Oboro, Toragi. Do tego dostaliśmy Champion Tags, czyli mamy te znaczki, którymi możemy sobie oznaczyć czempionów. Pojawiły się nowe Advanced Questy, y, one były związane z Doom Tower i nowy Milestone, nowa nagroda, czterogwiazdkowy kurczak. Do tego mogliśmy, mm, od tej pory możemy wygrywać awatary za przejście Doom Tower i zostały wprowadzone zmiany w działaniu Shielda. Otóż chodziło o to, mm, wcześniej Shield po prostu zawsze był zastępowany. Y, nawet jeżeli poprzedni shield był większy, to, y, zastępowany był tym mniejszym, jeżeli ktoś wrzucał. Tutaj starano się zrobić to tak, żeby większy shield zostawał, jeżeli próbujemy go zastąpić małym. To spowodowało kupę problemów, ponieważ, y, nawet jeżeli ten większy shield miał już wygasnąć, już się kończył, to nawet wtedy nie został, nie był zastępowany, czyli, y, w przypadku Miscreated Monstera, który daje, dawał na skarabie malutką tarczę, no to jego tarcza nie wchodziła, jeżeli zaczynaliśmy na przykład z shield setem, co spowodowało kupę, kupę problemów.
No i mieliśmy potem patch cztery zero, gdzie właśnie był hotfix, gdzie mm, była naprawiona ta sprawa, ta, ten problem z shieldem. Znaczy powiedziałem, że mm, shield set. Shield set daje inny set, inny, to jest inny buff niż ten z, ze skilla, więc akurat nie w tej sytuacji, ale jeżeli mieliśmy duży shield, próbowaliśmy go zastąpić małym shieldem, no to Miscreated Monster tutaj swojego nie wrzucał. No ale poza tym w patchu cztery zero wprowadzono C V C i nowe akcesoria Blood Shield i Reaction. Reaction, które z-, bardzo mocno zmieniło sytuację na arenie. To był patch cztery zero. Potem mieliśmy cztery jeden. No i tutaj była druga rotacja Doom Tower. Pojawił się Grythion i Iragoth. Tutaj mały błąd w nazwie Grythiona. Poza tym pojawiły się nowe materiały i dwa nowe sety, Guardian i Bloodthirst. Bardzo fajny Guardian zwłaszcza. Yy, Doom Tower Ranking. Wcześniej nie wiedzieliśmy na koniec, kto jak sobie radzi, kto wygrał, kto był najlepszy, kto najszybciej przeszedł. Tutaj to wprowadzono. Yy, Dodatkowo rozwinięto funkcje w, yy, w klanach. Yy, Teraz wcześniej nie można było przeglądać klanów, jeżeli do nich nie dołączyliśmy. No, były różne problemy, tutaj nieco to rozwinięto, plus wprowadzono kilku nowych czempionów. Brogni, jeden z najlepszych czempionów w grze, Riho, Fenshi, Giscard, Skimfos i Mordecai. Brogni, bardzo ciężka fuzja, trzeba było wszystko robić, nie można było niczego pominąć. To była fuzja mieszana, zbieraliśmy fragmenty na epików i potem z epików robiliśmy Brogniego. Najtrudniejsza fuzja, w jakiej miałem przyjemność brać udział. Potem był patch cztery dwa zero i znowu mamy czempionów. Helior, Geomancer, świetny epik, Ruel, czyli fuzja i Gorlos, Hotatsu, Chani, Genbo i Burangiri. Jak widzicie, dużo czempionów, jeśli chodzi o Shadowkin. Poza tym wprowadzono nowe Progress Missions, czyli te misje wcześniej były na Arbiterkę, tu wprowadzono i już te nowe, trudniejsze i na koniec dostajemy Ramantu Drake's Blooda. Poza tym, duża rzecz, dodano nowe poziomy w dungeonach. Wcześniej to był tylko do dwudziestego poziomu, tutaj zwiększono wszędzie poza, i poza Minotaurem dodano pięć kolejnych poziomów. Do tego to był patch, gdzie zrebalansowano Voidów. I tu mamy czempionów, którzy tam byli pozmieniani. Soulless, Vizix, Wurlim, Wurlim, Berdal, Broadmaw, Exemplar, Rowan, Suwai, Towering Titan i Whisper. Jak wiecie, większość z tych zmian raczej nie była zbyt znacząca. To, co było najważniejsze, to Soulless. Dodano mu, o ile dobrze pamiętam, speeda mu dodano, przez co jest dużo częściej pojawia się na arenie. Vizix, bardzo dobra zmiana, która sprawiła, że wcześniej była pośmiewiskiem, była może nie pośmiewiskiem, była dużym rozczarowaniem jako Void. No i Wurlim, całkiem dobra zmiana, aczkolwiek mm, nie przebiła się tak mocno. Z wartych wzmianki to Broadmaw y, też była jedna z lepszych zmian. Reszta nawet nie pamiętam, co tam zmienili. U Rowan chyba dali jej sto procent szans na Poison, ale generalnie nic ciekawego. Przejdźmy dalej. Patch cztery przecinek trzy zero. Znowu mamy czempionów. Hurndig, Lady Kimi, Nobel, Siege Hulk, Gory, Skathix i Hoforis. Ta grupa została dodana. Poza tym bardzo ważna zmiana. Team Setup. Od tego momentu możemy ustawiać A I naszych czempionów przed walką. To zmieniło mocno grę. Bardzo zmieniło arenę, zwłaszcza defense, i generalnie ułatwiło nam życie. Poza tym były zmiany w Playtime Rewards, czyli w tych nagrodach, które dostajemy za ilość spędzoną w czasie. Wcześniej to od początku gry nie było zmieniane, tutaj już zmieniono, że powyżej trzydziestego, chyba od trzydziestego do czterdziestego dziewiątego poziomu są już trochę lepsze, powyżej pięćdziesiątego poziomu te nagrody są jeszcze troszkę lepsze. Poza tym, y, Quick Travel w kampanii, czyli ta opcja, gdzie możemy od razu przejść do ostatniego miejsca, w którym graliśmy na kampanii. I dodano jeszcze imiona czempionów do indeksu. Później był patch cztery przecinek cztery zero. I co? Znowu mamy nowych czempionów. Dodano Versulfa, tu pojawił się Ninja, pierwsza, y, taka kooperacja raid z jakimś, mm, z jakimś youtuberem, streamerem, jakimś człowiekiem, który został stworzony tutaj jako czempion i został, y, dodany jako, mm, daily login. Poza tym mieliśmy Cleopterix, jeszcze nie wiedzieliśmy, co to oznacza, Tuhanarak, Fersalas i Venomage. Poza tym dodano możliwość otwierania dziesięciu voidów naraz i nastąpiły zmiany przy sprzedawaniu itemów. Wcześniej, jeżeli wchodziliśmy na sprzedawanie, to automatycznie, y, item, którego oglądaliśmy, był zaznaczony do sprzedania. Teraz już nic nie jest zaznaczone. Tylko nadmienię, Ninja to nie jest pierwszy czempion, na pod-, y, który został stworzony na podstawie prawdziwej osoby. Y, Saito był pierwszy, ale on nie był darmowy, y, dla wszystkich. Przejdźmy dalej. Patch cztery pięć zero i znowu mamy więcej czempionów.
Tutaj dodano nowych czempionów do Doom Tower. Taya, Gwyneth, Darkale, Varl, Vassal i Basatha. To są ci, których możemy zdobyć w Doom Tower. Poza tym Liorius, Mother Cybele, Tumizia, Magnar, Cornelia, Jurojin, Tolf i Urogrim. Urogrim wszyscy mieli nadzieję, że będzie w fuzji. Niestety nie było go tam. Poza tym zmiany w klanach. Poziomy klanów dodano, klan questy, benefity i klan shop. Nasz sklepik, gdzie możemy zakupować kilka rzeczy. Świetny pomysł z tymi klanami, questami, aczkolwiek wprowadzenie, implementacja tego była słaba. Na początek było tylko trzydzieści klan, questów dostępnych, co powodowało kupę problemów w klanach. Nie była to dobra implementacja. No i niestety zmiana, która bardzo, bardzo oburzyła wiele osób. Wprowadzono fragmenty Cleopteryx do naszych nagród. A co nam zabrano? Pięciogwiazdkowego kurczaka i Sacreda. Najlepsze, dwie najlepsze nagrody i zastąpiono fragmentami. Tyle rzeczy można było zastąpić, niestety zastąpili te najlepsze. Poza tym był tam nerf Rotosa. Na czym to polegało? Wcześniej Shield nie był brany pod uwagę, jeśli chodzi o obrażenia przy pasywce Rotosa. Od tamtej zmiany jest już brany shield pod uwagę, co sprawia, że Rotos nie był aż tak dobry jak wcześniej, ale ciągle świetny. Potem patch cztery sześć zero. Tutaj dodano trzecią rotację Doom Tower, dwóch nowych bossów, Astranyx i Bomal. Bomal najbardziej chyba znienawidzony boss i najtrudniejszy boss w Doom Tower. Poza tym nowi, yy, dwóch nowych bossów oznacza nowe materiały i nowe sety. Lethal i Fortitude. Lethal, mm, czyli Savage na sterydach. Bardzo fajny set. Fortitude też zresztą jest dobry. Poza tym naprawiono błąd z tymi questami. W tym patchu wprowadzono, yy, zmieniono tutaj i od początku mamy już dziewięćdziesiąt questów dostępnych yy, w clan questach. Wcześniej trzeba, kolejne questy dochodziły wraz ze wzrostem poziomu yy, klanu. Poza tym do gry wszedł Kalvalax. Kalvalax to był czempion, który został stworzony, yy, przynajmniej jego wizerunek został stworzony przez jednego z graczy w konkursie. Nie wiem, czy sety też były, skille zostały tam zrobione.
Tego nie wiem, ale na pewno tak jak wygląda, to zostało zaprojektowane przez jednego z graczy. Przejdźmy dalej. Potem były dwie małe poprawki, czyli sześć zero kropka jeden i sześć zero kropka dwa. Tutaj naprawiono błąd w Bomalu. Jeżeli tam używano Ally Attack, no to zdarzało się, że po prostu gra się zawieszała. No i to była naprawiona. Poza tym w, w tym drugim przecinek dwa wprowadzono kolejnych czempionów. To był Zygmunt, Dur, Thylisia, Scabrius i Demytha. Przejdźmy dalej. Później mieliśmy patch cztery przecinek siedem zero. No i tutaj wprowadzono y, guidy do bossów. Dajcie mi znać, czy korzystacie z tego. Szczerze Wam się przyznam, nawet nie sprawdzałem, jak to wygląda do tej pory. Ale dla nowych, więc znaczy założenie dla nowych graczy może być to pomocne. Czy jest pomocne, nie wiem, bo jak wspominałem, nie przeglądałem, więc nie wiem, jaka jest jakość. Dajcie znać, czy z tego korzystacie. No i potem mieliśmy drugi rebalans w tym roku. Niestety tylko dwa rebalanse w całym roku. Zdecydowanie za mało. No i tutaj tak, pozmieniano Tile, Robara, King Garoga, Pyxniel, Tomlorda, Warchiefa, Baz-, Basiliusa, Crypt Kinga, Warmother, Grohaka, Urogrima i są nerfy dwa, Jur, znaczy dwa, jeden Urogrima. Zmieniono też pasyw Geomancera, o czym na początku nie wspomniano, a to do, wprowadziło sporo zamieszania. Z tego, co warto wspomnieć, Robar dostał chyba dziesięć punktów więcej speeda, automatycznie stał się dużo lepszy na arenie. To jest mój ulubiony nuker, naprawdę potrafi bardzo, bardzo mocno uderzać. Największy jego problem to Affinity, przez co ma słabe Affinity. On jest Force, więc Duchess to jest jego Nemesis. Wszyscy czekali mocno na, na mm, update, na, na buffa Pyxniel. To było spore rozczarowanie. Jak była słaba, tak ciągle jest słaba. Z tego, co warto wspomnieć, Tomb Lord dostał fajnego buffa, był dobry, potem jest jeszcze lepszy. No i Crypt King Graal. To była chyba najlepsza zmiana. Ostatnio robiłem film na jego poradnik, na jego temat. Warto to sprawdzić. Naprawdę świetny czempion na, mm, na pająka. No i Urogrim. Tutaj ludzie nie byli zadowoleni, jeśli chodzi o tego nerfa. Dodatkowo dodano nam trochę więcej miejsca na itemy. No i potem była szybka poprawka cztery siedem zero kropka jeden.
O co chodziło? Geomancer i jego pasyw. Jego pasyw mm, mógł aktyw-, nie mógł, on po prostu aktywował Giant Slayera. I Plarium postanowiło to jakoś zmienić. Nie chcieli, żeby już y, dalej tam ten masterka była aktywowana, ale chcieli sprawić, odwzorować tą masterkę w jego pasywie. Ale coś tam namieszali i nagle pojawiło się mnóstwo filmów z Geomancerem, który robił sam setki milionów obrażeń na clanbossie. Tak skopali tą pasywkę. Także była szybka poprawka, chyba po jednym dniu ta poprawka wyszła, która naprawiała ten błąd. Ludzie zastanawiali się, czy to jest potem, czy to jest nerf Geomancera. Mm, moim zdaniem nie, Geomancer ciągle jest świetny, po prostu zmienili to, jak działa, ale jest świetny. Poza tym później mieliśmy patch cztery siedem jeden, to był malutki patch, po prostu wprowadzono Vlada i Konstantina do gry. Nic więcej ciekawego się nie działo. Przejdźmy dalej. Kolejny mały patchik cztery osiem zero. Tutaj mieliśmy dwuetapową weryfikację wprowadzoną już, bo ona wcześniej była tylko i wyłącznie w Plarium Play. Tutaj wprowadzono ją też na komórki. Dodatkowo dodano nam X P Barrel i Feast. Przypominam, X P Barrel od, zwiększa nam od razu poziom czempiona na maksymalny na danym, yy, na danym ranku, czyli jak mamy pięciogwiazdkowego, to do pięćdziesięciu, jak mamy sześciogwiazdkowego, to do sześćdziesiątego. Feast od razu awansuje czempiona na sześć gwiazdek, czyli nawet jak mamy, nie wiem, rarkę na trzydziestym poziomie, to wrzucamy ją i trafia od razu na sześć gwiazdek. Potem był patch cztery dziewięć zero. No i tutaj tak, wprowadzono nowych czempionów. Mamy Aleksandra, który jest drugim po ninży, mm, takim eventem, gdzie musimy się przez siedem dni logować, żeby dostać darmową legendę. I a, był, okej, Ninja, nie wspominałem. Świetny czempion Aleksander, nieco, znaczy może nieco wyraźnie gorszy, ale nie jest zły. Mimo wszystko nie jest zły. Nie jest to endgame'owy czempion, ale na początku gry, tak do połowy gry, tam się bardzo fajnie sprawdza. Poza Aleksandrem pojawił się Vildrax, to była fuzja, Gamuran, Kyoku, Wither i Urticata. Tych czempionów powitaliśmy w tym patchu. Poza tym to, na co od bardzo dawna czekaliśmy. System duplikatów, czyli Guardian Ring, wprowadzono Faction Guardians. Bardzo fajna rzecz. Coś, co jest dla wszystkich. Niespodzianką było to, że wzięli pod uwagę też rarki i epików. Wcześniej nikt o tych czempionach nie mówił, żeby ich włączyć do systemu duplikatów. Fajnie, że Plarium to zrobiło, przez co Faction Guardians jest y, dostępne dla wszystkich, na wszystkich poziomach. Poza tym już bardziej rozczarowujące rzeczy, Empower.
Tutaj, jeżeli ktoś wpakuje czterech czempionów, może naprawdę przegiętego czempiona zrobić. Tutaj przesadzili. No i Unbinding, czyli możemy zamienić czempiona na pięćset life tokenów i w token traderze możemy kupić, tam jest chyba sześciu czempionów do kupienia. To jest totalnie rozczarowujące. Liczyłem na to, że będę mógł kupować, że tam wprowadzą wszystkie poprzednie fuzje. Kilka jest, niestety nie wszystkie, no ale przede wszystkim ceny są absolutnie przegięte. Nie opłaca się absolutnie tego robić. Poza tym zrebalansowano Bomala, obniżono mu trochę staty na, na normal i na dziesiątym poziomie hard i naprawiono błąd, gdzie mm, jego skill, gdzie wrzuca H P burn, był wrzucany na bardzo długi cooldown. No i potem wielki patch pięć zero. Tutaj mamy nowych czempionów: Mithrala, yy, Glizea, Chagur, Tatura, Umetogi, Masamoto, Visionary i Broadlord. Dopiero co fuzja Tatury się skończyła, macie to świeżo w pamięci. Poza tym wprowadzono Hydrę. Sześć głów, bardzo ciężki boss, yy, clan boss nawet. Wprowadzenie Hydry pociągnęło za sobą wprowadzenie nowych setów Stone Skin i Protection, plus mamy nowe buffy i debuffy. Life, Life Barrier, Poison Cloud, Vengeance, Stone Skin, Serpent's Will, Pain Link i Petrification. Poza tym to pociągnęło za sobą nerf masterki Deterrence, która powodowała, że wszyscy bardzo dużo kontratakowali, co spowodowało, że mogliśmy cheezować Hydrę dzięki, e, dzięki Inkwizytorowi Samaelowi. I to był ostatni patch, jaki mieliśmy w tym roku. No i teraz jeszcze podsumowanie tego, co się wydarzyło. W tym roku wprowadzono do gry stu dwudziestu nowych czempionów, w tym czterdzieści legend. Ogromna liczba, zresztą widzieliście, praktycznie każdy patch wprowadzał jakichś czempionów do gry. sto dwudziestu czempionów nowych w grze. Do tego dziesięć bossów. Tutaj policzyłem każdą głowę hydry osobno. Czterech bossów weszło do Doom Tower plus sześć głów. Poza tym dziewięć nowych setów. sześć setów to artefakty, trzy akcesoria. Ogólnie mieliśmy przez cały rok trzynaście fuzji. To jest tyle samo, ile mieliśmy rok wcześniej. dwanaście fuzji yy, legend i jeden epic. Do tego z ważniejszych rzeczy wprowadzono system duplikatów, team setup i C V C. To są najważniejsze rzeczy, które wydarzyły się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I powiedzcie mi teraz, co z tego wszystkiego Wam najbardziej przypadło do gustu, co Was najbardziej ucieszyło, co Was najbardziej poirytowało, co Was najbardziej rozczarowało. Z mojej strony najbardziej mnie ucieszył Team Setup, system, ok, Team Setup, rozwijanie, mm, rozwijanie yy, Doom Tower, system duplikatów. Tutaj mam mieszane uczucia. Z Faction Guardians zdecydowanie bardzo dobry. Dwie pozostałe rzeczy mocno rozczarowujące. C V C. Nikt tego nie lubi. Znaczy, nie powiem nikt tego. Na pewno jest ktoś, kto tego lubi, ale generalnie jest to tylko maszynka do wyciskania pieniędzy. Mm, dużo to namieszało w klanach, ponieważ wprowadzono limity w wielu klanach, które trzeba osiągać, co spowodowało duże przetasowania w, mm, w członkach w klanach. No, po prostu wyci-, wyciskanie pieniędzy, ale ludzie to robią dlatego, że wprowadzono tam set reaction, który jest, no, który jeżeli ktoś chce rywalizować na wysokim poziomie w, na platynie, to po prostu obowiązkowo musi mieć, y, te akcesoria. Z rozczarowań, o tutaj jeszcze nie napisałem, nie wypisałem, yy, questów klanowych. Kiedy to się ukazało, implementacja była bardzo rozczarowująca, świetnego pomysłu. Po tym jak to trochę poprawi-, jak to poprawili, to jest to coś, co mi się podoba. Na pewno zaliczam to na plus. Ilość nowych czempionów też na plus. To, co mnie, mm, rozczarowuje do tej pory, no to oczywiście C V C. Y, dwa z trzech rozwiązań w systemie duplikatów. No i niestety Hydra. Hydra, byłem bardzo mocno nastawiony, ale ilość R N G, jaka jest na Hydrze, no to jest, to jest przesada, przez co, no zresztą jak widać po, po graczach, po tym jak, jak popularny jest, albo jak mało popularny jest to, y, boss, mm, wśród graczy, no widać, że nie tylko ja jestem rozczarowany. Okej, to było moje podsumowanie. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie. A ja już się żegnam na dzisiaj. Mówi do Was Samael. Cześć!